Zębów nie dasz rady nam spiłować. Do księżyca wyją.
Wszystkim zacznę od gratulacji dla trenera Marka Łukomskiego i drużyny King Wilki Morskie Szczecin, bo dzisiaj zagrali kolejny bardzo dobry mecz. Myślę, że nie powiem nic odkrywczego, bo kontrolowali to spotkanie od samego początku. Bardzo dobrze weszli w ten mecz, trafiali z dystansu i wykorzystywali każdy nasz błąd. Liczyliśmy się z tym, że to będzie bardzo ciężki dla nas mecz i chcieliśmy wygrać tutaj w Szczecinie, natomiast no nie udało się. Cóż, trudno, musimy patrzeć dalej. Kolejny mecz już za tydzień, a drużynie ze Szczecina życzę powodzenia, bo zaczęli grać bardzo dobrze, więc niech tą pasę dalej trzymają. Dziękuję bardzo.
No, przyłączam się do gratulacji dla drużyny ze Szczecina, ale właściwie trener wszystko powiedział o tym meczu, co trzeba było powiedzieć. Są w super rytmie, grają z dużą pewnością siebie teraz i trafiają rzuty nawet z ciężkich pozycji, gdzie wydawało się, że zagraliśmy bardzo dobrą obronę. No my nie zagraliśmy super meczu, ale dzisiaj po prostu no, nie dało się. Nawet czasami mieliśmy mecze, że graliśmy słabiej, ale w tą obroną jednak wyszarpowaliśmy sobie zwycięstwa, a dzisiaj nie było tej obrony takiej, na jaką nas stać. Plus bardzo dobra dyspozycja zawodników ze Szczecina i właściwie od początku kontrolowali mecz, nie mogliśmy nic zrobić w tym meczu.
Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałbym tutaj pogratulować drużynie Rosy dobrego meczu, trenerowi Kamińskiemu dobrego przygotowania. Natomiast my tutaj się cieszymy z kolejnego zwycięstwa, które przybliża nas do playoffów. Gratulacje tutaj się należą mojej drużynie, bo walczyliśmy od pierwszej do ostatniej minuty. Może tam przestój na początku trzeciej kwarty był delikatny, natomiast liczy się dla nas to, że wygraliśmy mecz. Tutaj z tego miejsca też po takim meczu tutaj należą się podziękowania dla mojego asystenta Łukasza Bieli, który naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Ja tylko tam jakieś drobne wskazówki mu dałem, a on położył nam Rosę na tacy i wygraliśmy mecz, a to jest najważniejsze, czyli cały zespół jakby dołożył tutaj cegiełkę do tego, poczynając od asystenta, przez zawodników, prezesa, który nas dopinguje też, no i tam może mnie też w małym stopniu. Dziękuję Państwu.
Znaczy no, gratulacje ogromne dla całej drużyny. Tutaj ja uważam, tak jak trener powiedział wcześniej, bo dzisiaj pokazaliśmy naprawdę, że jesteśmy zespołem w każdym calu, na każdym centymetrze boiska, czy to w obronie, czy w ataku. I uważam, że to jest taki dobry prognostyk przed tym, co nas czeka, co dopiero mamy w głowach i co sobie zaplanowaliśmy, co niektórzy. Myślę, że mam nadzieję, że wszyscy. Widać, że jakby ta nie tylko forma, ale jakby poszczególnych graczy, ale i taki kolektyw zespołu, ja myślę, że to widać i na ławce z boku i można to zaobserwować, że no naprawdę, zabrzmi to <laughs> może źle, ale naprawdę zaczynamy wyglądać jako zespół, a to jest uważam najważniejsze przed tymi rozpoczynającymi się, mam nadzieję, dla nas playoffami, które będą niebawem.
Nie. Tutaj sytuacja po prostu meczowa spowodowała to, że Rosa zagrała z dwoma rzucającymi wysokimi i Owidiusowi było ciężko. On troszeczkę ma jeszcze problemy motoryczne, żeby nadążyć za nimi, natomiast później jak już dobrze funkcjonowaliśmy i z CJ-em, i z Leonem na piątce, to nie było sensu tutaj Owidiusa jakoś na siłę starać się wprowadzić w grę, bo najważniejsze było to, żeby wygrać mecz. Dopisujemy 2 punkty. Owidius na pewno nam się przyda, tylko że w innym meczu, w innym charakterze.